Biznesmen Tadziu mi się znowu wyświetlił, tym razem na TikToku, gdzie mówi w takim fragmencie, do którego nie mogłem nagrać Stitcha, więc tu podzielę się waszą opinią. W latach dziewięćdziesiątych stworzył Radio Maryja, między innymi przy pomocy Sojuszu Lewicy Demokratycznej i wszystkich innych posłów. Tak naprawdę niby nie był bogaty. Potem nagle stał się bogaty, utworzył imperium, niby z tego wdowiego grosza. A teraz znowu mówi, że on od PiSu nic nie dostał i teraz jest biedny. Czeka nadal na ten wdowi grosz. Coś tutaj nie gra. A najgorsze jest to, że historia pokazuje, jak postąpił, gdy pewien słuchacz Radia Maryja wpłacił mu bardzo dużą sumę pieniędzy. Potem zachorował i ten człowiek do niego napisał, żeby z racji tego, że tyle przekazał pieniędzy, żeby mu pomóc, bo bardzo zachorował właśnie, to po prostu powiedział, że nie, bo nie ma pieniędzy. Na pewno powiedział sobie, pomyślał, a Bóg tak chciał, gościu, co ja, co mnie to obchodzi? Ja jestem ważny. Ja muszę mieć, wykarmić swoich wikariuszy, a przede wszystkim siebie. Chciałbym być w takiej formie w jego wieku, jak on teraz jest. Dobrze mu się żyje. Tak samo jak kardynałowi Dziwiszowi, który już na emeryturze, siedem lat, proszę Państwa, pałace, <laughs> makabra totalna. Niech się zastanowią, niech się zastanowią, co robią. Jak ja się cieszę, że jestem z daleka od kościoła i że nie wierzę, nie muszę się tym przejmować. I przede wszystkim nie jestem właściwie związany z Kościołem katolickim. Tylko przez chrzest, który, który, który właściwie mam, ponieważ ja o tym nie decydowałem.
Potem komunię, ale po prostu potem komunię jako dziecko, bo wszyscy szli. Ale bierzmowania już nie miałem i oddalam się jeszcze bardziej. No bo co, co dobrego tutaj widzę? Powiedzą, są też ludzie dobrzy w kościele. Owszem, są, ale mimo wszystko są w tym samym sosie. I zawsze to ten, ten smutny obraz może ich dosięgnąć. A mogliby być dobrymi ojcami, mężami, e, mieć, mieć normalne życie. Nie wiem, czy czują się bezpieczniejsi w tym, w tym, w tym sosie, czy nie. Nie wiem. Ale panie Tadeuszu, panie biznesmenie, proszę się wziąć za siebie. Za siebie i nie wykorzystywać ty, ty, tego wdowiego grosza, jeżeli ten wdowi grosz to jest. Bo te babcie, które wpłacają, mogłyby to na leki przeznaczyć.